No elo. Dzisiaj powtóreczka, gdzie wam pokażę trickshota. To nawet dobrego trickshota, bo nikt tego nie złapał. I teraz patrzcie na to. To jest mój trickshot. Oczywiście podlinkuję wam kanał, skąd to wziąłem. I w ogóle takie gierki Bibi. Patrzcie. Wygrana, przegrana, wygrana, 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 przegrana, wygrana. No. I tak to już mi leciało. Pucharków, jak widzicie, coraz więcej. Lecimy po 17 tysięcy. Klub niestety zginął. No i co? No i to w sumie tyle. Elo.